Opola, znajdująca się tuż nad kreską Odra, punktów szukała w starciu z napędzoną dwoma ostatnimi zwycięstwami ekipą Bruk-Bet Termaliki Nieciecza. Pierwszego gola w tym meczu w niespodziewanych okolicznościach przyniosła dziewiętnasta minuta. Po prostym błędzie gości w sytuacji sam na sam znalazł się Bednarski, obronił jego strzał Loska, jednak piłka niefortunnie odbiła się od wracającego Nemanji Tekijaszkiego i to Odra przy znacznej pomocy szczęścia wyszła na prowadzenie. Bruk-Bet chciał przystąpić do odrabiania strat jeszcze w pierwszej połowie. Najpierw groźnie uderzał Polarus, a następnie próbował Radwański, ale dwukrotnie dobrze między słupkami spisał się Artur Haluch. Kolejny atak Termaliki w sześćdziesiątej minucie. W pole karne zacentrował Kadlec, a tam najlepiej zachował się Kacper Karasek. Ponownie to ten młodzieżowiec okazuje się jokerem w talii trenera Latala i to w drugiej kolejce z rzędu wpisał się na listę strzelców po wejściu na murawie z ławki rezerwowych. Termalica również, podobnie jak przed tygodniem w Gdyni, poszła za ciosem. W siedemdziesiątej minucie wrzutkę w pole karne posłał Radwański, a tym razem sprytną główką popisał się Artem Polarus i Ukrainiec dał prowadzenie przyjezdnym. Zawodnicy z Niecieczy starali się dobić Odrę. W osiemdziesiątej minucie efektowny strzał szczupakiem oddał Radwański. Z kolei siedem minut później wydawało się, że będzie trzy do jednego, ale żadna z oglądanych prób ostatecznie nie trafiła do siatki. Sytuacje te mogły zemścić się w dziewięćdziesiątej siódmej minucie. Wówczas w pole karne niezwykle groźną piłkę posłał Klimek. Ogromne zamieszanie, jeszcze po chwili strzał i jakimś cudem futbolówka nie wylądowała w siatce. Ma czego żałować Odra, natomiast Bruk-Bet Termalica wygrywa po raz trzeci z rzędu. Z